Alfonsik, a ty masz już e, prezent dla twojej pani z przedszkola? Nie. No, spodziewam się. A masz jakieś chociaż pieniądze? Dwie dyszki? Tak? To dobrze. Jedziemy teraz do sklepu Ari, tam gdzie Aria pracuje, bo on jest otwarty chyba do dwudziestej drugiej, mówiłaś? Pomyliłaś się, do dwudziestej drugiej trzydzieści. No, to jest dobrze. No, to nie musimy się aż tak śpieszyć. A którą mamy? dwudziestą pierwszą trzydzieści. No, ciekawie. Wszyscy wsiadać do auta. No zobacz, jaka piękna moja burza. Wsiadamy szybko i jedziemy. Mm, mm, mm. Co tak szybko jedziemy? Bo jesteśmy na trasie i możemy jechać szybko. O, twój sklep. Mamo, ale ja w tym sklepie nie pracuję. Ja pracuję w innym. Bo to jest kalifą, kalifa, kalifką. Tak, chciałam się do niego zatrudnić, ale mi się nie